Kamińska Beata. Boże, Ustrzeż. Panie, ja wiem, że wszystko jest dla ludzi, lecz dużo rzeczy rozum i serce paskudzi. Gdy umiaru nie mamy we wszystkich sprawach, cena skutku przyprawia o strach. Gdy patrzę na młodość, która się obnaża, to z żalu zapłakać mi się zdarza. Ile warta jest w tych czasach niewinność? Gdzie podziała się z dzieciństwa radość? Wulgarnym zachowaniem krzyczy internet. Szatan omota tam każdego w mgnieniu oka wnet. Przecież można tą nowoczesność przeobrazić w czystą, bezinteresowną dobroć. Lecz niektórzy chełpić się wolą głupotą, szachując zasadami i czystą cnotą. Za nic mają drugiego człowieka, opluwając w sieci. Sęp na poklask czeka. Boże, ustrzeż mnie i wszystkie dusze zagubione, by były na to zepsucie uodpornione. Umocnij proszę nogi zachwiane, by pokusy nie były nam poddawane. I wejrzyj na te zaślepione i pogubione osoby. Niech na dobrą drogę wejdą ich stopy. Panie, wybacz wszystkie obrzydliwości i wezwij do nawrócenia pełnego miłości.